Elo widzowie. Wyszedł pięćdziesiąty, znaczy sześćdziesiąty piąty odcinek. To sześćdziesiąty szósty. No i zobaczmy sobie go. To podobny jest Fake G-Man. Kurde. Kurde, ale dostał. No, to był fake G-Man. O nie! Co one niby im zrobią? One są do niepokonania. Tu jest do niepokonania. Ej, czy... Nie. Nie. Łapka z góry do łapki z dół. Aż mu się ta kamera zapaliła. Poczekajcie. Patrzcie. Aż mu się ta kamera za... zapaliła. Z łapki z góry, z łapki dół oczywiście. No i to, no i to wszystko na dziś. Do